Dzień dobry, cześć, witajcie. Siadłam sobie, otworzyłam sobie okno i będę z Wami robić piękny element wiosenny na obrus albo serwetę. Do tego piję sobie kawę pyszną, czarną. Słucham śpiewu ptaków i zapraszam Was, abyście zrobiły ze mną sobie taki element wiosenny. Nie jest trudny. Uważam, że jest prosty. Więc tak, najpierw robimy 8 oczek łańcuszka, zamykamy oczkiem ścisłym zamykającym. Następnie robimy 5 oczek łańcuszka, pojedynczy słupek, 2 oczka łańcuszka, pojedynczy słupek, 2 oczka łańcuszka, pojedynczy słupek i tych słupków ma być raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Razem wszystkich 8. Następnie robimy sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4 razy narzucamy nitkę na szydełko. To będzie poczwórny słupek. 2, 3, 4. I tych słupeczków poczwórnych ma być 4. <clears throat> I teraz 7 oczek łańcuszka. I jeszcze raz 4 poczwórne słupeczki. I to będzie taki nasz rząd drugi. I zamykamy sobie oczkiem ścisłym zamykającym ten rząd. Tak, już mam przerobione, tak to wygląda. Teraz do następnego rzędu przechodzę oczkiem ścisłym zamykającym i robimy, żebyśmy byli tak na środeczku. Raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i robimy 6 pojedynczych słupków.
2, 3, 4, 5, 6. A jak świetnie się odwrócił do tyłu. <laughs> 6. I teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i też 6 pojedynczych słupków. 2, 3, 4, 5, 6. I tutaj robimy pojedynczy słupek na środeczku i dalej robimy w następnym łuku tak samo jak w tym. A rząd zamykamy sobie oczkiem ścisłym zamykającym. No to łyk kawki. Więc tak wygląda nasz kwiat. Zamkłam go oczkiem ścisłym zamykającym. Teraz do następnego rzędu będziemy sobie przechodzić oczkami ścisłymi, żebyśmy się znalazły tutaj. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Mamy i teraz robimy sobie 3 oczka łańcuszka i 3 pojedyncze słupki. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i 4 pojedyncze słupki. 4. Teraz 11 oczek łańcuszka. 6, 7, 8, 9, 10, 11. I w następnym łuku z oczek łańcuszka robimy sobie to samo, co w pierwszym. 2, 3, 4, 3 oczka łańcuszka i raz, 2, 3, 4. I tak, moi drodzy, robimy sobie do końca okrążenia, a rząd zamykamy tutaj oczkiem ścisłym zamykającym. Więc już sobie zrobiłam tutaj, tak wygląda. To niech będzie, że raz, dwa, trzy, czwarty rząd niech będzie, że to jest. Tak, przepraszam Was bardzo, poczepałam Was. Czyli teraz robimy rząd piąty, czyli tak, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, pojedynczy słupek, pojedynczy słupek, pojedynczy słupek, czyli tu ma być 4 pojedyncze słupki, a tutaj 2, czyli razem 6. Czekajcie, naciągnę sobie niteczkę, bo mi coś. 6 i raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. No widzicie, tu sobie zrobiłam 3, a powinno być 4 pojedyncze słupki. Ale robimy 6. 2, 3, 4, 5. Tu sobie zrobimy gdzieś szósty. O. Albo można się wbić tutaj gdzieś wcześniej też. Ok. Czyli mamy 6. Teraz robimy 7 oczek łańcuszka. Oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Oczek łańcuszka i tutaj robimy oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 oczek łańcuszka. Oczko ścisłe. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. I tutaj będziemy znowu robić sobie te słupki. 6 tych słupków pojedynczych. 2, 3, 4, 5 i 6 i 3 oczka łańcuszka. I tak jak w poprzednim, bo moi kochani, bo to będą takie listeczki, które się będą tak rozchodziły. O, w cztery strony. I tak będzie to wyglądać. Więc tak wygląda. Już zrobiony rząd piąty, teraz rząd szósty. Rząd szósty robimy podobnie, czyli tak. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i jeden pojedynczy słupek, drugi pojedynczy słupek, trzeci pojedynczy słupek, czwarty pojedynczy słupek, piąty pojedynczy słupek. Dobrze to zrobiłam? Czekajcie, sprawdzę sobie. Bo teraz ma być 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu będą dwa pojedyncze słupki. 8. O, i trzy oczka łańcuszka. I tu będzie też 8 pojedynczych słupków. 2, 3, 4, 5, 6, tak? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 i 8. I teraz będzie 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe, 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe, 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe, 5, 6, 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka i tu będzie dalej 8 pojedynczych słupków, 3 oczka łańcuszka i 8 pojedynczych słupków. I tak sobie robimy ten motyw kwiatowy do końca okrążenia i zamykamy oczkiem ścisłym zamykającym. Kochani, tu. Czekajcie, bo nie widać. Tu zamykam. O. Teraz będziemy robić rząd siódmy, czyli zamkłam oczkiem ścisłym zamykającym. Przechodzę sobie do następnego oczka i robię raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu 6 będzie dobrze. 2, 3, 4, 5, 6 pojedynczych słupków. Tu i tu dokładamy 2, to będzie 8. 3 oczka łańcuszka. Tu będziemy robić 8 pojedynczych słupków. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 oczek łańcuszka. Tu oczywiście oczko ścisłe. Oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 oczek łańcuszka. Oczko ścisłe. 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Oczko ścisłe. I raz, dwa, trzy, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Oczko ścisłe. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 oczek łańcuszka. I tu robimy sobie może pierwszym, w drugim 6 pojedynczych słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a tu dwa następne, czyli 8. Tak samo robimy sobie jak tutaj. I rząd zamykamy oczkiem ścisłym, zamykającym tu. O, już sobie zrobiłam. Tak wygląda. Popatrzcie, jaki piękny będzie element. Taki wiosenny. Czyli robimy teraz rząd ósmy, czyli tak samo. Oczko ścisłe dalej robimy zamykające, żeby tutaj było 6 pojedynczych słupków. Ja sobie zawsze liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli jeszcze raz tu 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, sześć. Czekajcie, bo mi uciekło. No, no, no. No i co z nim zrobić? Jest, ok. I tutaj znowu dwa pojedyncze słupki. 1, 2, 2. No widzicie, jak mi to gdzieś teraz ucieka. 3 oczka łańcuszka. I tu też będzie 8 pojedynczych słupków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe. I cały czas sobie robimy te 7 oczek łańcuszka, oczko ścisłe i tutaj ten listeczek przerabiamy tak samo jak ten i zamykamy sobie rząd oczkiem ścisłym zamykającym tutaj. Tak będzie się prezentować. Myślę, że piękna będzie serweta. Taki kolor łososiowy, no śliczna. Na odmianę coś fajnego.